Czyżby nam ktoś umknął?
I co teraz? Co teraz?
Nie wiem.
Mi się podobał pomysł szlachcica, żeby go wziąć i porwać jednego z nich.
Czołg tam stoi. Chuj wie, czy sprawny.
No, teraz na pewno go porwiemy.
Dobra, jak tu, któryś z was mi... Jak, jak, jak któryś z was przyprowadzi mi kurwa wojskowego, to kurwa zapłacę tysiąc rubla.
Dobra.
O, to niemiła. Idziesz? Trzymaj się tu.
Ale kurwa, gdzie, gdzie ty tam od razu idziesz? Co on od razu idzie?
Priwiet.
Dobry.
O, jaki ładny czołg. Mam do pana prośbę. Bo tam w obozie...
Gdzie te morderce?
Mordercy uciekli, ale powiedzieli, że jak przyprowadzę jednego, to dadzą mi tysiąc rubli. Jednego z... no z... Pani, mam nadzieję, że się pan tutaj nie obrazi, no. Z jednego z wojaków.
Ty, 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 nie, nie zapędzaj mi się tu, bo zaraz wyciągnę moją pszczołę i urządlę.
O nie, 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 tak to, to, to nie, to nie. No ale to chyba i tak, no, no nie, no jakąś przysługę mógłby pan zrobić dla mnie, nie?
Przysługę, czy by mógł dla ciebie...
No rubla choć jakiego, bo popatrz pan, jak ja wyglądam.
Ja mam dla ciebie pomysł, pro, propozycję, propozycję mam dla ciebie, panie stalker.
O, jaką, jaką, jaką?
Panie stalker, jak mi pan tu przyprowadzisz jednego tego mądrego, to zapłacę dwa razy więcej za niego niż on za mnie.
Dobra. Dobra, nie ma sprawy, już to robię. Ale nie strzelaj pan. Powiem, że interes macie. Dobra.
Interes, бля.
Stalkiery. Gdzie jest nasz sołtys?
Wilku? Czy kto?
No. Gdzieś tu był. Ale nie wilku, nie ten łachmyta.
Co załatwiłeś?
No załatwiłem. Chcą rozmawiać z przywódcą. Powiedział, że mają do nas taki interes. Bardzo dobry interes, płacą dużo rubli.
No jak z przywódcą, to może ja się nadaję.
Myślisz? Ale ty nie wyglądasz, ty wyglądasz jak...
Tyle im pokażę.
Z... Nie, no tak, ty to nie. Ty wyglądasz jak zwykły łachmyta.
Krótko będę z nim rozmawiał.
Co?
Ja?
Wyglądasz jak taki zwykły, wiesz.
Ja jestem Siergiej Rzeźnik. Szybko ich poukładam, co gdzie jak. A co chcą?
Tego nie wiem.
E. A, nie powiedzieli.
Tego nie wiem.
Chcą się spotkać.
Mhm. Jaka, ja, o jakiejś, o, ja, o jakiejś wyprawie mówili.
Czy na jakimś neutralnym gruncie.
Nie, no do nich normalnie możemy przyjść. Ale jak zaczniemy strzelać, to mówią, że nas...
A, a ilu jest?
Ale powiedział, że jak zaczniemy strzelać, to nas rozpierdolą od razu. Więc mamy pokojowo iść, a nie z wyciągniętymi broniami.
Patrz co ja mam. Oni się boją tego.
No na pewno, ty nie widziałeś, co oni mają. Widziałem ten czuł, czołg.
Powiem tak. Mały, ale wariat.
No, na pewno. O, cieplutko, przyjemnie.
Czekaj, do dowódcy poszukam.
O, jaka smaczna woda.
Ty, mistrzu, gdzie jesteś? Mistrzu.
O, ja się chwilę kimnę przy ognisku, jak wam to nie przeszkadza.
Nie, no pewnie, że nie. Sam chyba to zrobię.
Co robicie? Czemu nie pracujecie?
O, pracujemy, pracujemy. Właśnie, rozmawiałem z jednym z tych wojskowych.
Co ci powiedział?
Powiedział mi, że ma dla nas pewną ryzykowną misję. I chcą rozmawiać.
Jaką misję?
No nie wiem właśnie jaką misję. Mówią, że z takim łachmytą jak ja nie będą rozmawiać tylko z przywódcą.
<laughs> Niech, spier niech spierdalają. Nie będę z nimi gadał, kurwa. Jak chcą gadać? No dobra, mogę z nimi pogadać, jak chcą.
Tylko żeby, zbro... żeby nie było, bo będą strzelać, jak będziemy strzelać my.
Mam swój pomysł.
Powiedzieli, że nas rozpierdolą.
Chodź, chodź, Daniła.
Roz... Dobra.
Daniła. Te skurwysyny pewnie mają radio.
No.
Przez radio z nimi porozmawiam.
Nie! Wyjdzie moje kłamstwo na jaw.
Powiesz im, jaka częstotliwość, żeby skur... bo te skurwysyny są głupie, jak chuj.
Dobra.
Trzymaj te radio.
No trzymam, trzymam.
Jak chcą ze mną gadać?
No.
Jak chcą ze mną gadać, chodź tu, kurwa. Dasz im te radio?
No.
I będziemy gadać, tak?
Dobra.
Nie będę podchodził się narażał. Jestem zbyt ważny dla wioski.
Dobra.
Jesteś najważniejszy.
Wiem.
No to sypnij jakimś, jakąś kaską, co?
A zadanie jakieś zrobiłeś, cokolwiek?
No wspieram cię, to, to, co?
Dostał trzy kije na dupę.
Dobra, Daniła. Daniła.
Co jest?
To nie do nas.
Do nas?
Nie.
Najpierw chcą rozmawiać, a teraz strzelać?
Daniła.
No.
Idź im, kurwa, zanieść te radio.
Dobra.
Daniła.
Co?
Daniła. Zmieniłeś częstotliwość? Podejdź z tym radiem, kurwa.
No co jest? Cały czas nic czemu zmieniłem? No, ra, no, dziewięćdziesiąt jeden trzy.
Pokaż to radio. No dobra, i dobrze jest.
Słychać.
Mów cały czas do mnie na tym radiu.
On jakiś...
La, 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 la. Słychać?
No, no słuchaj, słuchaj. Chodzi, skurwysyn jeden.
Ja im, ja im wszystkim nie ufam.
Szef, блядь, tu jakiś przyszedł.
Pr, pr, prywiet.
Привет.
Wiet.
Co ty tutaj robisz na mnie?
Y, Mam radio, bo nie chciał, nie chciał, nie chciał tutaj przyjść. Jest tam w tamtych krzakach. Ale no... Dał radio, żeby z nim się skontaktować. Nie wiem, zawsze możecie wysłać nas na jakąś misję i wtedy przechwycić tego łupieżcę, co chce porwać jednego z was. Uda, udałem, że wyłączyłem radio.
Ale no panie stalker, ja nie za to płacę dwa tysiące rubli, żebyś ty mi tu radio przyniósł i sam mam robotę zrobić, tak?
No ale nie do końca sam. To jest ważna osoba.
On, on tą ruiną, zwaną wioską, zarządza.
Ważne osoby to są w Kijowie albo w Moskwie, to jest zwykły parobek.
Właśnie, właśnie, ale on się ma za lepszego od was. On mówi, że takich jak wy, to on na kij nabijał kiedyś. Na, naprawdę.
No to sadzi nas tylko tu te siedmiu jest, to, to do rady. Dawaj to radio, co tam masz?
Jak ma pistolet, bliat, no to i dziesięciu się pozbędzie.
Oj, oj, przy, przy, przepraszam, wyłączyłem, wyłączyłem, dobra, już daję, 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 daję. Włączone jest, tutaj. Działa?
Halo? Halo?
Chyba nie działa, co jest, kurwa?
Coś tu się zepsuło w tym radiu.
Pierdolona ła radio, albo za daleko...
Da, no to ten Sidor tam bliat, to on w dupę wszystkich tam wali na te sprzęty, da.
No kurwa, co jest? No, da, da. No, popsuło się. Co jest? Szkurwa, jebane radio. Co jest?
Ja może musisz głośniej do tego radia krzyczeć tam.
Halo, słychać mnie?
Halo?
Halo?
Słyszysz mnie?
Tak, daję już.
Dobra, dawaj te radio mu.
O.
Czegoś szuka? A.
Działa. Trzeba mówić po prostu, mówić.
Halo?
Z kim mam przyjemność rozmawiać?
Ale to, to ty dzwonisz.
Chciałeś gadać z kimś ważnym, z szefem wioski? No to jestem.
Jakbym chciał z kimś ważnym porozmawiać, to bym do swojego przełożonego zadzwonił, a nie do ciebie.
To o chuj tu chodzi, co ten kurwa pleb, co tam zaniósł te radio pierdoli. Że chcecie z, że chcecie z kimś ważnym gadać.
I, Panie Stalker, trzymaj to, weź mu powiedz, żeby ton zmienił,
Dobra, i?
bo zaraz mi się ten szlaban otworzy i ten czołg przesunę jakieś sto metrów do przodu.
Rozumiem, dobra, dobra. Ej! Gdzie wy jesteście?
Coś tu śmierdzi.
Co?
Ja nie mam, nie chcę nic mówić, ale o coś lewizną mi tu daje.
Tu, tu gdzie byliśmy?
Kurwa, ty, on do mnie powiedział, że chyba mnie pojebało, a rozmawiałem z innym. A tego już nie ma trzeciego, że mnie pojebało i co ja tutaj odstałem, że zaraz mi w łeb strzelą. Wziął radio, rozpierdolił i potem musiałem naprawiać, dobrze, że pamiętałem częstotliwość. I mówił, że masz hamować, mówił, że masz hamować ton, bo nam y, czołgiem wjedzie na tą wioskę, jak będziemy tak dalej.
Daniła! Coś kłamiesz!
Y, nie, no poważnie.
Czemu ty się jąkasz, jak powtarzasz?
Jak się jąkam?
Powiedz mi, dlaczego radio, dlaczego radio było wyłączone w momencie, gdy tam szedłeś?
Jąkasz się!
A nie wiem, no wiesz, że się od razu sprzedaje takie rzeczy dziwne, nie? Że raz działają, raz nie.
No nie, nie, to tobie się chyba takie rzeczy dzieją, bo mi nie.
Ty chyba łomny nie jesteś, żeby radio wyłączyć.
A tu ja, ale wy staliście, ja biegłem.
I co z tego?
No to się mogło coś poluzować.
Jakaś różnica jest? To radio inaczej funkcjonuje?
Daniła!
Co?
Daniła! Ostatni raz taka akcja.
O, gdybym wiedział, to bym sobie tutaj i to...
Radio miało być cały czas włączone, a ty kurwa nie wiem czemu je wyłączyłeś, a ten żołnierz musiał je włączyć.
A mogę je zatrzymać?
Nie, dawaj.
No jak to?
Od, oddaj to, lewiznę kręcisz.
Dawaj.
Sam jesteś lewizna. To ty ukradłeś mięso, jestem uczciwy chociaż.
Nie, dos- nie, do, nie dostaniesz pieniążka, bo jakieś krzywe akcje robisz.
Ja? Jak krzywe akcje? Od... Co wy tu teraz?
A za co jeszcze pieniądze, że prawie zginąłeś przez niego?
To ja zginąłem prawie.
No prawie, strawie, daj mnie nie denerwuj, Daniła.
Słuchaj mnie, Daniła. Ja nie jestem tutaj od wczoraj.
No.
Widać to chyba po moich ubraniach i chyba po tym, że noszę dwa radia, żeby słuchać dwóch, dwóch ważnych częstotliwości naraz.
Nie, no widać, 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 no. Szlachta, szlachta, nie bieda.
Te, tych wojskowych to chyba popierdoliło, kurwa. Idź im, dobra, wiesz co, Os- ostatnia szansa.
Może my podpierdolimy ten czołg.
Idź im, kurwa, powiedz, że kurwa, jak będą chcieli gadać z przywódcą wioski kotów, to mają się zgłaszać na częstotliwości dziewięćdziesiąt jeden kropka trzy.
No. No. Dobra, to idę.
Za-, zakoduj to w tym kurwa łbie.
Gdzie...
dziewięćdziesiąt jeden kropka trzy.
Dobra, dobra, dobra.
Zapamiętasz?
Zapamiętam.
No co ty tam? Stój, блядь.
E, no dobra, dobra. Przekażę pan temu...
Robię. No co tam?
Przekażę, przekażę pan temu swojemu koledze. Mo- mogę zacytować, jak powiedział?
Nie jest kolega, to jest dowódca.
No to dowódcy, przepraszam. Wie pan, no ja w wojsku nie...
No.
Znaczy, może i byłem, ale no, teraz już wszystko chyba wyleciało, nie?
No, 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 no. No co tam, co?
Dobra, powiedział, że jak te kurwa głupki jebane chcą ze mną gadać, to znajdą mnie na częstotliwości dziewięćdziesiąt jeden przecinek trzy. Jakby mieli sprawę do prezesa wioski yy, tej psa? Kotów? Tak.
Co on piździ, блядь?
Tak powiedział.
Nie знаю.
Zacytowałem jego słowa.
Собака jebana. Tyle, tyle mogę сказать.
I, i, i powiedział, że dostanę od was yy, pięćdziesiąt rubli za to.
No иди na chuj, bo ja ci w dupę strzelę.
O, dobra. Stój!
Wow! Dziękuję! Gdzie to kurwa jest?
Przekaż swojemu prezesowi, żeby policzył domy w tej wiosce, bo jeszcze trochę brakuje.
Dobra. Dobra. Gdzie, gdzie są moje ruble? Kurwa.
No i skaj tam, блядь, po krzakach.
Po krzakach? Nie ma! Co jest?
Po drugiej stronie drogi. Nie tych, baranie!
Szukaj, szukaj. Cześć tam, cześć tam, блядь.
Cofnij się, cofnij się trochę, do nas przyjdź. O, tutaj. Stąd widzę. No, no nie tutaj.
Biedak, to biedak, to genetycznie, блядь. Genetyczny biedak, on nie widzi, on pieniądze się nie trzymają jego.
O jest!
No to, to, o, o, o.
Dziękuję!
Brawo.
O,
O,
Co jest?
powiedzieli, żebyś... Mogę zacytować? Mogę zacytować czy nie?
No.
Powiedz, kurwa, tej szumowinie, żeby lepiej sobie domy policzył, bo od kilku brakuje i ma wypierdalać. Dali mi sto rubli.
Co?
Tak.
Pokaż te sto rubli.
Nie mogę. Idę kupić sobie za...
Pokaż!
Naprawdę?
Pokaż, daj mi te sto rubli.
Pokaż, dostaniesz z powrotem.
Proszę, tutaj jest. Musiałem szukać w krzakach.
Żadna nowość dla ciebie.
Daniła.
Co?
Daniła.
Co się stało?
Ja nie...
Dałeś się?
Nie, chodź na środek wioski, to trzeba wyjaśnić. Daniła. Jesteś... Jesteś stalkerem, tak?
Jestem.
Tak?
Tak.
Ludzie! Ludzie, ogłoszenia parafialne. Powiedzcie mi, ludzie, wszyscy, co tam się myją, co tam stoją, powiedzcie mi, czy jesteście stalkerami?
Tak, jesteśmy.
Ty jesteś stalkerem, też jesteś stalkerem. Ci, co się myją, też jesteś stalkerem. Powiedzcie mi, a czy jesteście dumnymi stalkerami?
Bardzo dumnymi, nie sprzedamy się, nigdy.
A wy dwaj, co się myją?
Oni się chyba tylko myją.
O co chodzi w ogóle? Jestem stalkerem, oczywiście, że tak.
A czy jesteś dumnym stalkerem?
No jasne, że tak.
Powiedzcie mi, czy dumny stalker współpracowałby z wojskiem?
Nie.
Nigdy z tymi szumowinami, nigdy.
Nigdy!
Jebać takie kurwy,
Nigdy.
A powiedzcie mi, a czy dumny stalker przyjąłby chociażby złamanego rubla od wojskowego?
rozjebać, egzekucja. Nie.
Naplułbym na tego rubla, nigdy, nigdy.
Panowie, panowie, wam przerwę na
Nigdy.
Nigdy.
chwilę.
Żeby stalker stalkera bił przed
Ale te sto rubla,
No.
kocioł, kurwa,
te sto rubla
No daj spokój,
karygodne.
masz spalić na moich oczach.
kurwa.
Nie no, gdzie? To sto rubla!
Spal! Nie?
Palić.
To ja spalę. Masz być dumnym stalkerem. Nie bierz pieniędzy od wojskowego.
Tak.
Ja mogę spalić.
Nie, no ale panowie, jak to? Ja nie mam co jeść.
Daniła, ostatnia szansa.
Palić to.
Albo masz dwie szanse.
Pałapówkę wziął od wojskowych?
Znaczy dwie możliwości.
Który wzi- wziął pieniądze od wojskowych?
Nie.
Ten, tu, ale masz szansę się zreflektować. Albo spalisz te ruble na naszych oczach, albo je zatrzymaj, ale dla mnie nie będziesz stalkerem.
Będziesz frajerem.
No dobra, spa spalę te ruble.
Zrób to.
Dobra, tak żeby każdy widział.
W naszych oczach.
Ma się spalić.
Wpadaj do ognia.
Nie wierzę.
Spal to, spal to, spal to.
Spal.
Patrzmy wszyscy, jak się pali.
Patrzymy.
Bo to lewy pieniądz był śmierdzący.
Bardzo dobrze, niech się spala powoli, kurwa, niech go bolą.
Przynieś ktoś patyki.
Palił.
Daniła, zyskałeś reputację w moich oczach.
Ale sto rubla.
Patrz, patrz, zaraz się spali, zaraz będzie już
Co tam
Od wojskowego
tylko popiół.
mruczyłeś pod nosem?
nigdy.
Za marne sto rubli, kurwa, łapówę wziął. Nie wierzę.
Nic nie wziął, nic nie wziął.
Choćbym miał zdechnąć z głodu, to nie wziął.
No już kurwa nawet nie widać, że sto.
I spalone.
O, i się spaliło. Ech, Daniła, Daniła.
Każdy błądzi.
Nie bierz pieniędzy od wojskowych.
Nie będę brał, już nie będę brał.
Zbłądzi- zbłądziłeś, ale się naprostowałeś szybko. A teraz chodźmy wszyscy zobaczyć tych dwóch skurwysynów, co okradają stalkerów.
Się przespać chwilę jak coś. Głupia.
Wiesz co, Daniła?
No.
Kurwa, masz jeszcze jedno ważne zadanie.
Cholera. Tak, ja.
Ale oni strzelali na odchodne do mnie, no.
Stówę ci dali, strzelali?
Pójdziesz,
Coś tu się nie klei.
Tak.
pójdziesz i powiesz, że te sto rubli wsadziłeś, wyciągnij trochę popiołu z kominka i wrzucisz w nich tym popiołem i powiesz im, żeby se natarli tym dupę.
N- nie, no gdzie? Przecież oni zaczną strzelać do mnie.
Masz to zrobić. Polecenie.
A ty zamknij ryj, kim ty tu jesteś?
Nie fikaj, nie fikaj.
Ale ma, ma trochę racji, ma trochę racji, spokojnie, spokojnie. Trochę mniej brawury.
Jestem za tobą z plecami, żeby mnie nie uderzył przypadkiem.
Tak, tak. Dobra, Daniła, robi to.
No ale to... Ale to nie jest to... Ale to jest... Oni się bardzo zdenerwują, rozłoszczą.
A w życiu?
Zdążę spierdolić przed strzałami, najwyżej cię opatrzę. Jestem dobrym lekarzem też.
Mam nadzieję, jak mnie zabiją?
Nie zabiję cię.
Oni tak kurwa strzelają, że cię nawet nie trafią.
Na pewno.
No tak, najwyżej też odpowiemy ogniem.
Tak. Chyba że na P K M-a trafisz.
Do, dobra, to, to, to idę.
Czekaj, ja to chcę zobaczyć.
Może radio weź, żebyśmy to słyszeli.
Ja to chcę zobaczyć. Czekaj, czekaj. Mega, megafon, megafon, kurwa, dobra.
O, żebyśmy to słyszeli. <laughs> Dobrze.
Ale, ale po co mi megafon?
Byśmy słyszeli, jak gadasz, Danila.
By z nich krzyczał, kurwa.
Co ty myślałeś?
Wszyscy, stalkerzy, wy, wy przy ogniu też, wszyscy za mną. To jest nasza wielka chwila.
<laughs> Dawaj kurwa akcję.
Dokąd idziecie?
Chodź, będzie dobrze.
Wojskowym utrzeć nosa.
Nie, kręcisz, aż miło.
Daniła za mną!
<laughs>
<laughs>
Będzie dobrze.
Ale co, ja mam gadać przez megafon?
No nie, my, no pewnie, że ty.
No tak, po, po, podejdziesz ta tyle blisko, żeby cię słyszeli tym megafonem, no i powie, po, powiesz im, że spaliłeś te sto rubla od nich, żeby, i żeby se, se co najwyżej popiołem dupę podtarli.
Dobra.
Albo natarli. Natarli, będą, będzie lepiej mówić.
To, to idziecie do woj-,
Nikt nie będzie stalkera
Chodźcie!
idziecie do, woj-, do
obrażał.
Chodźcie!
wojskowych idziecie?
Ta, Daniła ich będzie prowokował.
A wiesz, a wiesz co ja wczoraj zrobiłem? <laughs>
Co? <laughs> Dwa megafon normalnie kupiliśmy.
Latałem, latałem, latałem przed, przed posterunkiem faka, im pokazywałem, snajper mnie w ogóle trafić nie mógł. <laughs>
Dobra, gdzie są? Chodźcie i będziemy oglądać to, jak Daniła ich prowokuje.
Podejdziesz na tyle blisko, żeby cię słyszeli tym megafonem, ale jednocześnie na tyle <laughs> daleko, żeby cię nie trafili aż tak łatwo. No i wiadomo, będziesz spierdalał. Wiesz, lewo, prawo, lewo, prawo.
Dobra, daj.
Kurwa, czołg!
No tak.
Czekaj, muszę... Masz megafon, wiesz jak się używa?
Jebany skurwiele.
Weź coś powiedz. Powiedz A B C, A B
Jest,
Czołg pali.
C.
jest. Przygotuj bandaż.
Będę ci to wziąć, kurwa, przez radio.
O, stoi tam, stoi tam, patrzcie, przy czołgu jeden już skurwiel.
Ma... Masz tu radio? Masz tu radio?
No.
Chodź tu, wywiadowca.
No co jest?
Ty jesteś Daniła, to jest wywiadowca. Będziesz mu mówił.
Ma nie wziął tego radia.
No weź do ręki. Nie wziął? Jak nie wziął?
Nie wziął, nie wziął. Co mówi?
Zapytaj go, czy ma radio. Mów, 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 szybko.
Słychać mnie?
Daniła, słyszysz mnie na tym radiu?
Sołtys wioski mówi, żebyście to sto rubli sobie w dupę wsadzili i ewentualnie popiołem podetarli dupę, bo to spalił. I macie spierdalać.
Dobrze.
To
Powiedział jeszcze, że dobrze i będzie was ruchał.
bieg... Dobrze, Daniła.
W sumie ja też was rucham.
Powiedz coś od siebie. O kurwa.
Kurwa!
Kurwa!
Gdzie jest Daniła? Daniła, o kurwa.
Biją, kurwa, co jest? Chcieliście mnie zabić, pojeby.
Daniła, szczerze.
Trzymaj ten megafon, nie chcę go.
Daniła, zyskałeś w moich oczach.
Do, do zwrotu. Do zwrotu. No i tego, y, radio.
A, prze, a przez radio słyszałem, <laughs> wszystko słyszałem.
Jak, jak to wojskowe, to miękkie pały.
Nie. <laughs> Co jest?
Boże, ja się śmieję i mi się ręka trzęsie z myszką.
Co to? Nie.
Czy to?
Co, co jest?
Daniła, zyskałeś w moich oczach.
Co tam?
Wiem, wiem, wiem. Prawie mi nogi urwało.